Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym odcinku w tym świątecznym klimacie. Mam nadzieję, że najedzeni, że Mikołaj przyniósł, jaką, przyniósł jakąś kostkę do C S A. <laughs> I dzisiaj przejdziemy do kolejnego odcinka. Zagramy sobie w trybie Danger Zone, dawno go nie grałem, a też wiem, że lubicie od czasu do czasu takie odcinki obejrzeć z małą odmianą, bowiem przy okazji będziemy robić misję, która polega na namalowaniu dziewięciu graffiti, znaczy w dziewięciu różnych miejscach. Też pamiętam, że pisaliście mi w komentarzach, żebym to zrobił, bo nie wiecie do końca, gdzie wszystkie te graffiti namalować, także próbujemy. No to zaczynamy. Ziomeczek z teamu się niestety nie odezwał, więc no nie pogadamy sobie z nich. Mamy do, mamy do narysowania dziewięć różnych graffiti w różnych tutaj miejscach. Będziemy je robić w miarę po kolei, co prawda dwie pierwsze są tutaj na środku, ale kolejne już jest przy tej kopule i od tego sobie zaczniemy i spróbujemy jak najwięcej zrobić oczywiście w jednym meczu, w jednym filmie, no ale wszystko też zależy, jak się będzie mapa zamykała, z której strony, jak szybko nam się uda przemieszczać, także raczej na pewno za pierwszym razem nam się nie uda, ale próbujemy. Tak jak wam wspomniałem, pierwsze dwa graffiti jest tutaj na środku, czyli to Arch, Arch West of Kasbah i schody w tym Kasbah też, a my próbujemy, próbujemy tutaj znaleźć trzeci spot. Jest pistolet, od razu. Nie! Dlaczego mnie tak... Ups, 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 ale długo spadałem. W ostatniej chwili. W ostatniej chwili, bo on mnie chciał wysadzić. Ładnie udało nam się go zabić. Mamy tutaj już... Mamy jego buty? Nie, nie weźmiemy od jego butów. Także trzecie graffiti, spray graffiti at the dome, czyli na tej oto kopule. Podbiegamy, nawet sobie tutaj widzicie, otworzyłem nowe, żeby mieć. I mamy już pierwsze zdobyte. D- kolejne graffiti w kolejności. O, mam pancerzyk, ale miło. There's enemy, enemy here. Idziemy mu pomóc. Żebym tutaj teraz nie, nie tracił H P spadając. Nie wiem, czy on go zabił, czy nie. Kolejne graffiti jest do zrobienia tutaj na tym placu helikopterowym. Nie wiem, gdzie jest ziomek. Czy on przeżył, czy nie? Nie mam pojęcia. Tu jest jakiś kolejny pancerzyk. Może się przyda mojemu. Ja bym chciał mieć pięćdziesiąt dolków więcej, to już bym sobie zamówił możliwość skakania i latania. I to mi się bardzo... To ktoś był? Nie. Są takie schizy, bo tu jest na tyle ciasne pomieszczenie, na tyle mało miejsca, że cały czas ktoś gdzieś może stać. Dobra. I robimy cyk. Drugie zrobione. I teraz, dobra, możemy sobie kupić pakiet mobilności. To jest coś, na co czekałem. Mamy pancerz, mamy pakiet mobilności, będziemy mogli latać, więc będzie to spoko do zrobienia. I kolejny jest spray graffiti while on a barge at Flotilla, czyli na barce w tamtym oto spocie musimy się znaleźć. Myślę, że poczekam, aż, aż przyleci mi możliwość skakania, żebym nie musiał tutaj płynąć przez całą tę odległość. Jeszcze więcej pocisków do teka.
Może tu coś też będzie ciekawego? Bomba. No, kiedyś tam może się przydać. I bierzemy i lecimy. Akurat ta misja jest spoko, powiem wam, bo wymaga od nas takiego trochę przemieszczania się po mapie, poznania jej, poznania różnych miejsc. Jeśli ktoś gra na przykład ciągle tylko w jakimś jednym miejscu. Mamy już trzy na trzy, jedna gwiazdka zdobyta. No to za mocno... To ktoś jest, nie? Wow! W ostatniej chwili. Powiem wam, że tak jak właśnie z wami rozmawiam, jak nagrywam odcinek, to czasami sobie... To czasami sobie mogę sam zagłuszyć yy, kroki, nie? Ale tu w ostatniej chwili jakoś usłyszałem jego tupnięcie. O Jezu. Sfailowany skok niestety. Muszę sobie zamówić zastrzyk. Kolejne graffiti Inside Hotel Aurora, Aurora in Town. Ten hotel jest tam gdzieś. W tym tutaj małym townie. O. I hotel Aurora to jest to, moi drodzy. Kogo tu nie ma cały czas? Znaczy dwóch już zabiłem, więc to tak. Ja nawet wam pokażę, jak to wygląda fajnie. Tylko trochę stracę hapsów. Tam, gdzie byłem, chciałem wam pokazać, jest napis Aurora, więc stąd to wiedziałem, ale fart. A ja zamówiłem zastrzyk, a tu proszę, ile zastrzyków. Czy mam pełne dwa zastrzyki, co to był shotgun? Tu ktoś się respi. No! Silo numer trzy. To jest silo numer trzy, na które wskoczyłem teraz. Więc to nie wiem, czy trzeba to graffiti zrobić akurat na tym, czy wystarczy obok, ale widzicie, tu jest numerek trzeci. No co, jakiś pistolet sobie zamówię, co U S P, pancerz i próbujemy to jeszcze zrobić. Mamy kolejne graffiti narysowane. Później Lighthouse Tower, to już tego pewnie nie zdążę zrobić. Chociaż jeszcze by się dało ewentualnie, jakbym mógł skakać, jakbym miał możliwość latania. O, tu ktoś jest, nie? A ja nie wiem, jak go rozwalić. Czekam, aż dostanę pistolet. <laughs> Chciałbym możliwość latania. No jeszcze dam radę, dam radę tę misję zrobić, gdyby tak... Rzuć! Gdyby to sprawnie poszło. Fart, co? Dosłownie... Dosłownie ułamek sekundy w ostatnim momencie zdążyłem podnieść pistolet. A on już przyszedł, mnie zabił. Nie stać mnie ani na latanie. O. No dobra, biorę teka. Nie stać mnie ani na latanie w tym momencie, ani na zastrzyk, więc jest średnio. Próbujemy teraz się przemieścić do latarni, ale przy okazji możemy też zrobić kolejne graffiti, bo kolejne graffiti jest at the pier at fishing, czyli na molo.
Jeśli dobrze kojarzę. Jakieś takie jest tłumaczenie, czyli to jest dokładnie tutaj. No tam jest jeden przeciwnik, daleko mi będzie ciężko aż tam tak popłynąć. Wydaje mi się, że na tym jak zrobię graffiti, to powinno wystarczyć. Dobra. Nie zaliczyło mi, nie zdążyłem dobiec tutaj, no zaczęli do mnie strzelać. No to respimy się na latarnię morską. <laughs> Znowu będę mógł sobie zamówić U S P. Jeszcze, jeszcze wygramy ten meczek, ja wam to mówię. Jeszcze damy radę. Ej, no jak, jak zginąłem, to powinno się to szybciej odrodzić. On tam biegnie do mnie, nie? Bo mnie widział. trzy, dwa, jeden. Szybko. Cyk. sześć na sześć. On mnie teraz będzie gonił. Tutaj jest, o, tu jest skrzyneczka. No mam szansę, jakbym szybko dostał pistolet. Szuka mnie. Chyba mnie znajdzie. Rzuć! To było ich dwóch? A, dwóch było, no to nie miałem szansy, ale tak długo ta broń leciała. To tak tego nie lubię, gdy te drony lecą i myślą przez pół godziny, żeby pistolet wyrzucić. No, ale i tak dwóch bym nie zdążył rozwalić. Kolejne graffiti, które nie zdążyłem wcześniej zrobić, jest na tym molo, więc jakby mam nadzieję, że mnie nie zdążą zabić. Jest siedem na dziewięć. No zostało mi już tylko dwa. O, tu jest nawet mój tek. <laughs> Dalej zginąłem. Cały czas giniemy teraz. Zostało mi dwa graffiti na samym środku, czyli tutaj, gdzie jest mój ziomek. Może zdążę się odrodzić. Ładny strzał. Zrespię się teraz na nim szybciutko. No i dlaczego mnie, to mnie strzelają? Ja tu tylko się chciałem zrespić. No to robimy przedostatnie graffiti na zachodnim łuku tutaj na środku. I biegnę po rzeczy, bo mój zabił dwóch ziomków. Słuchajcie, mamy szansę jeszcze to wygrać, mam szansę zrobić ostatnie graffiti. To byłby, to byłby absolutnie mecz życia. Błagam, żeby mieli jakiś zastrzyk. Bardzo bym chciał. P dziewięćdziesiąt niech będzie. Kupę pocisków. Ale nie widzę żadnych zastrzyków. Muszę coś zamówić sobie, bo nie mam w ogóle H P. Niestety dostałem od nich w locie. Tu ktoś jest. Lecimy zrobić ostatni, ostatnie graffiti. Spiral Staircase. O nie. Zabiłem go. Help me! Help me! No! Bro! No właśnie, gdyby to zrobił szybciej, przecież dlaczego na mnie nie patrzył? I teraz się nie mogę zrespić, nie mogę zrobić ostatniego graffiti.
Skupiamy się i ten meczek wygrywamy. Od razu piękny start. Dostaliśmy całkiem fajne M P siedem. Przy okazji za, za chwilę dokończyłem misję i teraz ten mecz to będzie, myślę, to, w którym uda nam się fajnie pograć. Naprawdę w poprzednim bardzo niewiele zabrakło. Dosłownie tam ułamka sekundy, żebym dostał ten zastrzyk, albo żeby mój mi pomógł, wychylił ciutkę wcześniej i by go zabił w momencie, gdy ten ziomek się zbliżał do mnie. Ktoś tu tupnął, nie? Także naprawdę szkoda, ale no nie wiem, gdzie on jest. Gdzieś tu tupnął. Chciałbym go zabić, bo wiem, że też spadał na, samo, na spadochronie na samym początku obok mnie. Ale go chyba nie znajdę. Jest tam ktoś. Strzeliliśmy ładnego heada razy dwa z naszej M P siedem. Ciekawe, czy to był on. Ale teraz ludzie w Danger Zone dużo częściej chodzą na shifcie. Po cichutku niż kiedyś. Tak mi się wydaje, że troszeczkę się pod tym względem zmieniło. Chociaż nie, shotguna otwieram, ale chyba, chyba nie będę brał X M-ki, póki mam jeszcze tutaj dwadzieścia dwa pociski. Can you speak, bro? There's shotgun, there's shotgun. Dobra. No chyba nic niestety nie umiem mówić. I tutaj jest, z tego co się orientuję, ostatnie graffiti na tych schodach. A nie ten guzik. No, co jest? Mamy dziewięć na dziewięć, trzy gwiazdki zdobyte i możemy się teraz w pełni, zupełnie w pełni skupić na grze. Tu jest skrzyneczka, czy to jest skrzynka z pistoletem, czy jakaś inna, bo mi by się przydał jakiś pistolecik mimo wszystko. Możemy sobie też zamówić pakiet mobilności, żeby polatać. Jest pistolet, super. Jest T dziewięć, też bardzo dobrze. Tam ktoś biega, robi graffiti z tego co słyszę. Możemy go spróbować troszeczkę podejść i zabić. Tu też będzie jakiś materiał wybuchowy, jest bomba. To C cztery to jest no, przydatne tylko w takich naprawdę bardzo, bardzo specyficznych sytuacjach. W końcówce gry często. No, poproszę, jestem trochę na środku. Rzuć. Oby mnie nikt nie, teraz nie zabił, to jest takie parę sekund, że jest się mega łatwym do znalezienia. No i tu ktoś był na dole, nie? Tu. Biegał sobie po tych... O, ktoś robi chyba graffiti? Mam nadzieję, że zdążył zrobić. A jak nie, to mu przeszkodziłem w misji. Trudno. Ale jest to mecz rankingowy. Tak samo jak mnie w poprzednim meczu zabijali, tak samo ja absolutnie nie miałem do nikogo ani razu pretensji, że mnie zabijał, gdy próbowałem robić graffiti, gdy próbowałem robić misję. Bo jeśli ktoś chce tylko robić misję, nie zależy mu w żaden sposób na meczu, to od tego jest tryb nierankingowy. Również, również w tym trybie, tak tylko przypominam. Dla osób, które mogą nie wiedzieć. Potrzebowałbym jakiejś nowej broni. Może tu wskoczymy sobie na górę. O.
Bo tu coś było. Nasz, nasz M P siedem ma tylko dwa pociski, więc słabiutko. Jest shotgun. No niech będzie shotgun, lepsze to niż dwa pociski do broni, prawda? Chociaż tak czy inaczej. Przydałoby nam się coś innego, coś lepszego. Czy już jakieś zrzuty broni są? Nie, jeszcze... O, są pociski, dobra. To ja idę po wymianę jednak z powrotem. Tam do siebie strzelają z bizonów. Gdzie to było? Tu było. Gdzie jest moja broń? Ja to stąd brałem, nie? O, jest. Dobra, leżało gdzieś w ogóle w ziemi, w trawie i nie, nie, nie dało się tego zauważyć absolutnie. Pięknie. czterdzieści nowych kulek. No i teraz także zastanawiam, czy grać agresywnie, czy jeszcze próbować kogoś złapać. Tam jest dwóch w rogu, czy raczej spokojnie na razie pobiegać, poprzemieszczać się, sprawdzić. Aha, tam się respi. Sprawdzić, czy może za sekundę pojawi się gdzieś nowa broń. O, nowe pociski, pięknie. Nowa broń, w sensie jakaś skrzyneczka z M cztery, z A W P, z autosnajpą, z czymś takim, nie? Augiem na przykład. O, strzela do niego działo. On ucieka z tarczą. Też będzie łatwy frag za sekundę. Tak jest. Ale to chyba nie był ten, co się zrespił, bo zbyt, zbyt dużo rzeczy zdążył podnieść. No wskoczyłem tu prosto do tego domku. Tam już nie. Tam ktoś jest jeszcze. Nie? Tu jest cały czas ta jedna drużyna, on się... Chyba ten, co go zabiłem, się zrespił z powrotem. I będzie może próbował podnieść swoje rzeczy. Albo już to zrobił. Aha. Nie, take it, nice. Podniósł rzeczy z tego, kogo go zabiłem. No i nic tu nie widzę na razie wokół. O, jest broń. Na samym środku będzie broń. O shit. Ale będzie o nią walka. Nie wiem, czy po to iść. There. Two, two guys. Nie, to jednak nie, nie jest team. Bo się zabili nawzajem. Tak jest.
Dobra, niech mój bierze. Ja mam jeszcze sporo pocisków. Ta M P siedem to jest naprawdę z takich P M-ów na ten tryb bardzo dobra broń. No tak jak też... O! Tak jak też i M P pięć. Taki idealny balansik. Czy to działo cały czas do nas strzela? Ale tu cały czas ktoś był. Nieprawdopodobne, co? Ja nie wiem, czy to działo w ogóle jest sens rozwalać, bo ono mega pomagało znaleźć przeciwników. Przez to, że cały czas tutaj ktoś przebiegał i ginął od tego. Ale dobra, tamtych pocisków na razie nie biorę. Zdążę sobie podnieść broń. I wezmę pociski autosnajpa dziesięć kulek. Dobrze. Teraz Mervo, nie zrób głupot. Tak naprawdę ten mecz jest do wygrania. Przydałoby mi się troszeczkę pozbierać pieniędzy, żeby mieć to złote ulepszenie. Ono kosztuje cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt, jeszcze dziewięćset dolarów potrzebuję. I będę mógł wtedy dokładnie wiedzieć, gdzie są przeciwnicy. Ktoś jest tam na samym środku gdzieś. Czy ja tu mogę na razie poczekać? Mogę, ale... Hmm. O, ktoś tam leciał, zginął. Jeszcze jeden jest. Zginął też. Zostało nam sześciu wrogów. cztery tysiące dwieście mam. pięćdziesiąt dolków mi brakuje, ale szko-, o, jest. Pięknie. Pięknie, Mervo. Ulepszenie, większa precyzja. Teraz kto gdzie jest? Jeden jest na środku, dwóch tam razem i dwóch tam razem, czyli trzy teamy. Prawdopodobnie, raczej na pewno. Tu niestety, niestety jestem trochę zablokowany, nie wiem jak pobiec. To szkoda. Okej. Teraz jeszcze przydałoby mi się troszeczkę dokupić pocisków z tej autosnajpy, no bo czternaście na sześciu wrogów. Mogę nie dać rady zabić każdego. Nie chcę też marnować, tak jak tam wcześniej widziałem przeciwników, nie chcę marnować kulek na takie niepewne strzały. Okej, wszyscy troszeczkę uciekają tam. Jest mega ciasno. Two enemy next to you, bro. Gdzie będzie kolejna strefa? Muszę iść stąd niestety. Muszę stąd iść.
No, coraz mniej ludzi do końca. Mamy jeden zastrzyk, mamy ładunek, mamy minę skokową, jeszcze dwie. Także ewentualnie gdzieś będzie można uciec. Nie wiem, czy tam nie, nie spróbować polecieć do lata. O, ale tu ciasno jest. Tak jest! Dobrze, że grałem powoli. Uwaga na posiłków, czyli on już się nie zrespi. Jest jeden jeszcze obok mojego. Nice! I co? I zostało dwóch, dwóch, dwóch obok siebie zostało. Ciekawe, jakie mają bronie, ale też stali tam na środku, podnieśli zrzuty, więc raczej mają dobre, dobre karabiny, A W P, coś takiego myślę. Wątpię, że mieli coś, gor- coś gorszego. Siedzą obok siebie, więc też, też trzeba będzie grać powoli. Co jest? Nie mogłem go trafić. Zabiliśmy obu? A nie, mój zginął. Nie mam pocisków. Cholera jasna. Zabrakło mi jednego pocisku. Amunicja. Czy on się do mnie zbliża? Idzie do mnie. W razie mogę tak czekać. Idzie. Udało się! Piękny meczyk! Ale do samego końca wyczekałem tutaj stekiem. Zabrakło mi gdzieś tej jednej, ale w autosnajpie dziwię się, nie? Bo mi się wydawało, że jak tam strzelałem do nich, patrzcie, jak mnie spuszował. Ledwo, ledwo to przeżył, dlatego miałem mało H P. Ładny tutaj finish, bardzo dobry meczyk, bardzo fajny odcinek. Najpierw zrobiliśmy graffiti, potem się skupiliśmy na zwycięstwie i ekstra poszło. Łapka w górę, komentarz, subskrypcja i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!